Ciało ludzkie ma zapotrzebowanie na powietrze, na pokarm, na to wszystko, co konieczne do funkcjonowania. Ale w swej duszy człowiek ma zapotrzebowanie na to, by być miłowanym, kochać i być kochanym. Powołanie jakiekolwiek jest wezwaniem do czynnej miłości. Jest się więc powołany do miłości w małżeństwie i poza małżeństwem, do służby zawodowej, społecznej czy politycznej. Człowiek jest wezwany do tego, by czynnie miłować, czyli służyć, dawać siebie, dawać siebie dla sprawy większej, przekraczającej doczesność. I tak się dzieje również w sprawach zbawienia. Muszą być ci, którzy oddadzą się więcej, najlepiej całkowicie, dla miłości ewangelicznej, przy głoszeniu Ewangelii, przy zabieganiu o człowieczą mądrość, o człowiecze dobro najwyższe. Kto jest głosicielem zbawienia, ten jest dawcą dobra najwyższego. Ludzie zakłamani, osłabieni grzechami swoimi tracą świadomość i orientację. Dlatego apostoł święty Mateusz był tym, który otrzymawszy Jezusa wszystko, sam stał się głosicielem prawdy, miłości i za to wszystko oddał krwawo życie. Jest przecież męczennikiem. Modlić się trzeba o takich ludzi jak święty Mateusz i kroczyć ich śladami, aby życie swoje dać na służbę, czyli na zatroskanie o dobro najwyższe drugiego człowieka. Zwykle ludzie szukają siebie i swego, czyli reagują jak egoiści. Zatroskanie o siebie podstawowe jest konieczne, natomiast w tym Takim siebie samego uposażaniu. Trzeba wiedzieć, że to uposażenie jest po to, by je dać na służbę, by uczynić siebie człowiekiem daru, ofiary miłości. I tego trzeba. Całkowitości dla Boga. Wszędzie człowiek jest powołany, wezwany do całkowitości, czyli do heroizmu. W małżeństwach też jest obowiązek heroizmu. I gdy człowiek przyjmuje miłość, to po to, by się nauczył kochać i również miłował bliźniego i Boga nad wszystko. Święty Mateusz zrazu celnik porzucił interes, poszedł za Jezusem. Przyjął nową tożsamość, nowe powinności. Bo nawrócić się oznacza przyjąć nowe powinności, wziąć tożsamość człowieka, który przynależy do Boga całkowicie. I gdy tak się dzieje, dobro wzrasta, zło się umniejsza, radość i bezpieczeństwo narastają i życie ludzkie jest nowe, mądre, piękne. O to trzeba się modlić, by tak się działo, by dłużej nie było tego, co jest całkowitością człowieczego grzechu. Człowiek jest stworzony dla całkowitej łaski, dla całkowitej miłości. Nie można się dać zaprzedać, zagubić, wystarczyć sobie i pielęgnować rzekomą doskonałość, tak by już dłużej siebie nie kwestionować, lecz prosić Pana Boga o pomyślność. Nie w tym kierunku człowiek ma iść, człowiek ma się ocalić od zguby, od błędnego rozpoznania i fałszywych zaangażowań. Człowiekowi potrzebna jest prawda, mądrość, aby w prawdzie i mądrości zdolny był miłować.